Wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca. Masz wodę? Chcesz wody? Czy nie?
Nie, nie, nie.
No. Ale to, ta, Nati mówi, że nie chce, więc <laughs> Jak tam?
Ale dla mnie.
<laughs> Nie no, taki chłopak to skarb.
Nie, nie.
<laughs> Witam serdecznie, Krystian Śmiałek, a ze mną Nati Magical. Cześć.
Siema.
Jak tam e, druga konferencja z Marianną Schreiber? Przeżyłaś jakoś?
No super było. Ogólnie jestem zła, bo mm, nie zdążyłam y, zaśpiewać jej piosenki. Niestety. Się zrobiło zamieszanie i jakoś tak mało czasu w ogóle tym razem było, albo, albo to mi tak zleciało.
To chyba tobie tak zleciało, bo ten panel tak się dłużył, serio, mega długo trwał.
A, <laughs> a, no to widzisz.
No dobra, no i co z tą Marianną Schreiber? Zaskoczyła cię dzisiaj, czy, czy raczej było po staremu u niej?
Ale czym mnie miała zaskoczyć, jak ona jest y, prostolinijna, cały czas jest taka sama, jakby nie ma u niej nic nowego.
Mhm. Wiesz co, było przygotowane bingo, które finalnie nie, nie zostało opuszczone, to ci mogę zlikować, z popularnymi tekstami Marianny Schreiber i jeżeli by wykorzystała je w trakcie swojego panelu, to by było to wykreślane.
No.
E, więc jeżeli mówisz o prostolini- prostolinijności Marianny Schreiber, no to tak się to pokrywa ze sobą.
No widzisz, no, tak jak mówię, nic mnie w niej nie zaskoczy.